Dzisiaj odwiedzamy kraj naszych południowych sąsiadów, Słowację. Poznamy region Północnego Spiszu i Pienin, z którym wiąże się także historia Polski. Będziemy uczestniczyć w otwarciu sezonu letniego w słowackich Pieninach oraz sprawdzimy, jakie panują góralskie zwyczaje po słowackiej stronie Dunajca. Do Starej Lubowli najłatwiej i najszybciej dotrzeć autostradą A4. Na odcinku pomiędzy Krakowem i Tarnowem zjeżdżamy na Brzesko, czyli drogę 75. W Nowym Sączu wybieramy drogę numer 87 w kierunku Piwnicznej Zdroju i tuż za znaną uzdrowiskową miejscowością wjeżdżamy na niedawno otwarte nowe przejście graniczne i most w Mniszku nad Popradem. Stamtąd mamy już tylko kilkanaście minut i docieramy do celu. Historia Starej Lubowli sięga XIII wieku. Sercem miasta jest średniowieczny rynek z renesansowymi i klasycystycznymi domami mieszczańskimi. W jego centralnym punkcie znajduje się gotycki kościół Świętego Mikołaja, wyniesiony w XIII wieku, a następnie dwukrotnie przebudowywany. Stara Lubowla kojarzy się turystom przede wszystkim z zamkiem, którego majestatyczna bryła osadzona na wapiennej skale góruje ponad miastem. Zbudował go węgierski król Andrzej III pod koniec XIII wieku, ale od 1412 roku aż do czasu pierwszego rozbioru Polski zamek znajdował się w zastawie u polskich władców. Najstarszą część stanowi widoczna z daleka odrestaurowana gotycka wieża. Z jej szczytu roztacza się piękna panorama na słowacką część Doliny Popradu, a także Tatry oraz pienińskie Trzy Korony.
Przewodnicy na zamku są przebrani w ładnych historycznych strojach i opowiadają właśnie o całym zamku też oczywiście w języku polskim. Lektory są bardzo fundowani i potrafią naprawdę ładnie wytłumaczyć i to, co jest ważne dla Polaków, czyli tą polską historię związaną ze Starą Lubownią i ogólnie z całą Polską. Dla Polaków ciekawe są też repliki polskich klejnot koronacyjnych. Kiedyś w czasie szwedzkiego wpadu właśnie z Wawelu byli te korony przewiezione na zamek Starej Lubowni, więc można tego tam zobaczyć. Więc naprawdę dużo ma ten zamek wspólnego z Polakami i polską historią. Nawet Stara Lubownia przez 360 lat była jakby częścią Polski.
Ostatnimi polskimi właścicielami zamku była rodzina Zamojskich od 1882 do 1945 roku. Najnowsza wystawa prezentuje eksponaty związane z życiem dwóch księżniczek z dynastii Bourbonów, Karoliny i Izabeli, których mężami byli Andrzej i Jan Zamojscy. W bliskim sąsiedztwie zamku znajduje się miejsce, w którym prezentowane są walki rycerskie.
30 km od Starej Lubowli, tuż przy samej granicy z Polską, znajduje się miejscowość Czerwony Klasztor, która położona jest nad Dunajcem w ciasnej i malowniczej Dolinie Świętego Antoniego. Obecnie w budynkach zespołu klasztornego mieści się muzeum oraz dyrekcja Słowackiego Pienińskiego Parku Narodowego. Miejscowość Czerwony Klasztor to także uzdrowisko posiadające długą historię, ponieważ przyciągało kuracjuszy już w czasach monarchii austro-węgierskiej, kiedy to Słowacja była częścią Węgier. Uzdrowisko upadło w czasie II wojny światowej, ale po latach odzyskało dawny blask.
Uzdrowisko Czerwony Klasztor jest uzdrowiskiem, które było znów otwarte w 2012 roku. Jego jakby taka główne choroby, które się tu leczą, są choroby skóry. Woda, która tutaj wywiera, się nazywa smerdząka, czyli ona tak trochę śmierdzi, jest to siarka, ale bardzo, bardzo leczy właśnie te choroby skórne. W Pieninach jest to takie najbardziej znane uzdrowisko. Północny Spisz i Pieniny jest regionem na Słowacji, który ma najbardziej czyste powietrze, więc to też uzdrowisko, jest to uzdrowisko klimatyczne. Przyjeżdżają tutaj właśnie ludzie, którzy mają problemy z głównymi drogami oddechowymi. Jesteśmy prawie na granicy z Polską, bardzo blisko jest zamek Niedzicy, więc tutaj do granic w Spiskiej Starej Wsi Niedzicy jest 10 kilometrów, ale właśnie w samotnym Czerwonym Klasztorze jest też taka kładka przez rzekę, gdzie można sobie zrobić wypad właśnie z Czerwonego Klasztora na Trzy Korony. Czerwony Klasztor jest takim punktem startowym do tras albo do tras pieszych na Trzy Korony, na Sokolice. To są takie bardzo znane szczyty też dla Polaków, ale na słowackiej stronie znajduje się najwyższy szczyt Pienin, który się nazywa Wysokie Skałki, ma ponad 1000 metrów i są z niego naprawdę ładne, ładne widoki na Tatry i na całe szczyty tych Pienin, właśnie to są takie te małe Pieniny.
Pogranicze Polski i Słowacji w rejonie Pienin jest przykładem dobrej sąsiedzkiej współpracy pomiędzy tymi dwoma krajami. Od 2004 roku samorządowy Kraj Preszowski z siedzibą w Preszowie jest partnerskim regionem województwa małopolskiego i od tamtego czasu realizowane są wspólne projekty, nie tylko w zakresie turystyki.
Tu nás žijeme na hranici, ktorá už teraz momentálne není, zmizla, jej nie to od roku 2008 v rámci Schengenu a v podstate v rámci regiónov žijeme ako máme spoločnú históriu, máme spoločný jazyk, máme spoločné zvyky, obyčaje, sme si veľmi blízki, takže na tú spoluprácu sme odsúdení a v tom dobrom slova zmysle.
Nasza wizyta na słowackim Spiszu zbiegła się z otwarciem sezonu flisackiego na Dunajcu, który co roku odbywa się w kwietniu. Trzeba zaznaczyć, że Słowacy, podobnie jak polscy flisacy, również mają długą historię przewożenia osób regionalnymi tratwami. Spływ przełomem Dunajca po słowackiej stronie kończy się w Leśnicy, znanej miejscowości położonej w samym środku Pienin, w której znajduje się centrum turystyczne, pensjonaty oraz schronisko turystyczne Chata Pieniny. To właśnie w Leśnicy każdego roku odbywa się uroczyste otwarcie sezonu flisackiego po słowackiej stronie Dunajca.
120 lat nazad Mój pradziad zaczął pierwszy na tym spływ Dunajca wozić turystów ze Szczawnicy, szlachciców, którzy zamojski gości, który Salaj założył Szczawnicę, kurort, i turyści przychodzili sobie do góry i mój pradziad na dół ich woził. I on nie jeździ na spływ Dunajcem, ale prowadzi to schronisko 28 lat. I w tej chwili to schronisko całe rozprowadził na centrum turystycznego ruchu tu w Leśnicy po słoweńskiej stronie. Turyści polscy tu przychodzą na rowerach i na piechotę. Przychodzą przez górki, przez Spalenice do Leśnicy i na schronisko. Wspólna redzie. Polska, słoweńsko, nasza góralska, my wspólnie mówimy, język sobie rozumią językiem i można tu złotówkami płacić, nie ma różnicy czy euro, czy złotówki.
Nie brakuje też góralskich zwyczajów. Jednym z nich jest pasowanie na górala. Interesującym miejscem jest wytwórnia pierwszej słowackiej whisky w miejscowości Hniezdne, w tłumaczeniu na język polski Gniazda. Tutaj również znajdziemy polskie akcenty, gdyż Gniazda wraz z okolicznymi terenami do połowy XIII wieku należały do Polski. W 1412 roku w ramach zastawu spiskiego powróciły w granice Królestwa Polskiego. W działającej od kilku lat w Hniezdnem destylarni przygotowano dla turystów ekspozycję przedstawiającą historię rzemiosła ludowego w regionie. Prezentowane są m.in. ginące zawody, takie jak bednarstwo i kowalstwo. Można także dowiedzieć się, jak wyglądało rolnictwo na tych ziemiach w okresie od XVIII do XX wieku, stanowiące podłoże do rozwoju gorzelnictwa. Z tradycją górali spiskich zetkniemy się także w restauracji położonej przy wjeździe do Starej Lubowli. Na ścianach drewnianego obiektu znajdziemy góralskie ciupagi, dzwonki pasterskie, czyli zbyrcoki i wiele innych ludowych przedmiotów. A co najważniejsze, możemy tutaj spróbować regionalnych potraw. Tutejsze doznania kulinarne poznała nawet brytyjska królowa Elżbieta II, która odwiedziła Słowację w 2008 roku. Żywą encyklopedią wiedzy na temat góralskich tradycji na Spiszu jest właściciel tego miejsca Norbert Frank. Ostatnim punktem naszej podróży po słowackim północnym Spiszu jest miejscowość Litmanowa, w której znajduje się grecko-katolickie sanktuarium Matki Boskiej Litmanowskiej. Litmanowa stała się znana z objawień Matki Boskiej dwóm miejscowym dziewczynkom w latach 1990-1995. Dzięki sanktuarium niewielka Litmanowa stała się jedną z najliczniej odwiedzanych miejscowości w północnej Słowacji. W auli Jana Pawła II zgromadzono pamiątki i przedmioty związane z polskim papieżem. Przebiega tutaj znana w całej Europie Droga Świętego Jakuba, będąca jednym z najważniejszych chrześcijańskich szlaków pielgrzymkowych. Litmanowa znajduje się także na szlaku wód mineralnych, który został wyznaczony na północnym Spiszu.